Od trzydziestu lat wytrwale gramy dla ratowania życia wszystkich Polaków. trzy miliony wolontariuszy grało i gra dla nas na całym świecie. Zebrane półtora miliarda złotych i zakupione sześćdziesiąt siedem tysięcy trzysta urządzeń medycznych. Miliony wzruszeni ogrom radości z udzielanej pomocy. O tym wszystkim będziemy mówili trzydziestego stycznia podczas trzydziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Oj się będzie działo!
Oglądaj w T V N, T T V i T V N dwadzieścia cztery.
Witamy serdecznie. Kolejna odsłona przygotowań do trzydziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Wielichowie. trzydziestego stycznia również zapraszamy na motostację, czyli tutaj na obchody trzydziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tutaj motocykliści z Wielichowa będą zbierać pieniądze na ten szczytny cel. Oczywiście będą różne atrakcje, także zapraszamy już od godziny czternastej. Tutaj będzie można przyjść. Zobaczą Państwo motory, na pewno będzie ich spora ilość, będzie też ognisko, będzie można się ogrzać. Więcej szczegółów oczywiście powiemy Państwu przy okazji, jak już będziemy bliżej terminu Wielkiej Orkiestry, bo to wszystko trwa, wszystkie przygotowania trwają. Oczywiście zapraszamy też do Centrum Kultury w Wielichowie, ale tu na motostacji również będzie się działo trzydziestego stycznia od godziny czternastej. trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Wielichowie. Kolejna relacja z Centrum Kultury, z naszego sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przypominamy, trzydziesty finał trzydziestego stycznia. Będziemy gramy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mamy mnóstwo gadżetów. Oczywiście wszystkie firmy, które chciałyby nas wesprzeć, czy osoby prywatne, to zapraszamy do Centrum Kultury. Można przynieść, zostawić. Cały czas codziennie coś otrzymujemy. Między innymi będzie do wylicytowania zaproszenie na sesję zdjęciową. Między innymi też firma Artim z Leszna ufundowała zabiegi kosmetyczne na włosy, także dla wszystkich pań, ale nie tylko, które chciałyby wylicytować te takie zaproszenie do firmy Artim, to też zapraszamy. Mnóstwo gadżetów wośpowych i różnych innych, także naprawdę będzie co licytować. Także zapraszamy serdecznie trzydziestego stycznia do Centrum Kultury. U nas już od godziny czternastej trzydzieści występy. Ale oprócz tego na motostacji w Wielichowie od godziny czternastej będzie można zobaczyć fantastyczne motory, będzie ognisko, będzie pewnie też przejazd drezyną. To wszystkie atrakcje oczywiście będziemy informować Was na bieżąco, także zapraszamy serdecznie. A z kolejnych atrakcji to w Wilkowie Polskim między godziną dwunastą a trzynastą będzie zumba, będzie można się poruszać, poćwiczyć, oczywiście wszystko w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i tam też będą zbierane pieniądze na ten właśnie cel. Także zapraszamy serdecznie. Przypominam, trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Wielichowie, a w Wielichowie gramy po raz piętnasty. Zapraszamy.
I przypominamy, że są jeszcze puszki stacjonarne, które stoją w różnych miejscach, w różnych sklepach, między innymi w salonie kosmetycznym Ladies na ulicy Ogrodowej w Wielichowie, w aptece Zdrowie na rynku w Wielichowie, w sklepie Lewiatan na ulicy Kościańskiej w Wielichowie Polskim, w sklepie rolniczym Katnex na ulicy Głogowskiej w Grodzisku Wielkopolskim, w pracowni fryzjerskiej Rozalia Gajska w Grodzisku Wielkopolskim i w Centrum Kultury w Wielichowie też mamy taką puszkę, także zapraszamy serdecznie wszystkich, którzy chcieliby wspomóc Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, żeby w tych miejscach do puszki wrzucali pieniądze na ten szczytny cel.